Krzysiek, gościu z Haczykowa. Większe przynęty to często opór dla wielu spinningistów, szczególnie tych, którzy zaczynają swoją przygodę ze spinningiem. Ja już mam wiele lat za sobą, więc nie mam oporu przed używaniem większych przynęt, dlatego dzisiaj ze sklepowej półki zabrałem przynęty Monster Shad marki Savage Gear. osiemnaście i dwadzieścia dwa centymetry to naprawdę nie jest niewiele, nawet dla przeciętnego szczupaka. Dla mnie bombowa sprawa na moje płytkie łowiska. Monster Shad, jedna z moich ulubionych gum i to już jest naprawdę weteran. Nie wiem, czy to będzie widać, ale ta guma już naprawdę złowiła sporo szczupaków. Jest ryba. I rybka przecież o, jeszcze będzie skakała. Rybka wcale nie jest duża, zobaczcie to. Może sześćdziesiąt centymetrów, ale gdyby patrzeć tymi proporcjami, to na te większe ryby jakie przynęty powinniśmy zakładać. Aj, strzelił tutaj. O, o, zobaczcie to, ładna ryba. Jak on to to wisi. Przed chwileczką się pokazał i teraz poprawił. dwadzieścia dwa centymetry przynęta. Taka rybka. Zobaczcie, nie zawahała się, żeby w to uderzyć dwukrotnie. Także bez obaw. To nie są za duże przynęty. Link do Monster Shadów podsyłam Wam w komentarzu.